Witam Państwa. Oto mój nowy kurniczek. Taki zrobiłem, na jakie pozwalają możliwości. Tutaj mam 10 kurek. Zakupiłem fajny sprzęt, paśnik i poidło. Jak na razie się ładnie sprawuje. Tak to wygląda. Od góry się uzupełnia paszę. Tutaj jest 12 przegrodek dla kur. No i poidło też fajna rzecz. Na 10 litrów albo na 6, nie pamiętam dokładnie. Ale starcza to około na dzień, półtora przy ilości 10 sztuk, więc nie jest tak źle. No i tutaj takie stare drzwi od szafy prawdopodobnie. Tak to zrobione. Zamknięcie. No i o. Kurniczek tak wygląda. Tutaj powiedzmy takie okno, ale no, dużo światła nie wpada, ale zawsze coś. Tutaj w przyszłości będą gniazda. A tak to mniej więcej tak to wygląda. O. Zaraz jeszcze muszę zrobić grzędę. No i myślę, że będzie dobrze. Kiedyś w przyszłości zrobię tam wybieg z tyłu, ale to z czasem. Na razie jest jak jest. Myślę, że będzie dobrze. Kurki sobie siedzą. Może wyjdę na zewnątrz. Skubnę troszkę zieloniutkiej trawy. Zobaczymy, co będą robić z tym. O. No i rzucimy im trawkę. Zobaczymy, co będą robić. Może się skuszą. No, pięknie, pierwsza ochotniczka już gotowe. Sobie troszkę podziubię zieleninki.
O, może im tam bliżej rzucę. Nie bójcie się. No i tak to wygląda. Tu mają taki malutki wybieg przy kurniczku. No w stodole w zamkniętym pomieszczeniu, ale na razie jest dobrze. Później im zrobię wyjście na zewnątrz i będą tak siedzieć. O, już zaczyna dziobać sobie trawkę, więc myślę, że będzie dobrze. Jeszcze planuję kupić sobie królika, dokładnie królicę, może też będę hodował. A tak to na razie tak to wygląda, jak to wygląda. Nie jest źle. Tutaj taki płotek. O i tak będą sobie siedzieć kurki. A i proszę bardzo, grzęda gotowa, właśnie weźmiemy i zamontujemy ją w kurniku. No, trochę bałaganu, ale dobra. Już idziemy do kurniczka. Tutaj kurki się rozgoszczą. No i zobaczymy, gdzie to umiejscowimy. Czy to będzie tu? O, proszę bardzo, chyba tak to będzie wyglądać. Jak na razie myślę, że będzie dobrze. W ten sposób chyba będzie najlepiej umiejscowione. Więc myślę, że kurki będą sobie siedzieć. Za bardzo nie jedzą, ale chyba najedzone są. No. I to wszystko na dziś. My się zamkniemy kurki. O.
I zobaczymy, jak sobie będą tutaj żyć. Czy będzie im dobrze, czy nie. Widzę, że się kurki rozgościły, więc mnie to bardzo cieszy. No i do zobaczenia wkrótce, do usłyszenia. Żegna Was hodowca Mariusz.